Chyba że... Chyba że kiedyś... Nie wiem, dostanę jakąś współpracę z jakąś stroną czy cokolwiek, no to wtedy jak najbardziej. Co za łby. Dwa H P mi zostawiło.
One or two on A. Only.
Picie jest.
O kur... Jak cię. Aha.
Spot, ten H P.
Halo.
Ej, kur... Short, short. Gdzie jesteś?
Zabijam na midzie.
O, super.
Why A F K, man? Mid, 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 mid.
O, idzie.
Serio, połasiłem się po Galila upośledzonego. O, mam pakę, mam pakę.
O.
Two, two, uh, a lot uh, top mid.
Usuwa ci wiadomości, mordo.
You're so stupid, man.
O, automata.
One B.
The bomb is long.
Last B, last B.
Ja wiem, że jestem piękny.
Chłopie, trzy, trzy heady na midzie rozdane.
Po co?
Nie, to wcale nie tak, że dopiero z mecza zaczęliśmy.
Kurwa. A ja żem k***a o dziewiątej, żeby kosę sprzedać. I żem k***a usnął i wstał o dziewiętnastej. Żem o piętnastej usnął.
No to
Side A. Dead.
A jednak nie jest. Bo dwóch jest na B.
One more, one more.
Ta C T może być albo dżungla.
Sz- Szczykawka jest zajebista, znaczy wykałaczka.
Jesus, kill him.
Tak.
Still.
A najlepszy to jest szpon. O, szpona to bym chciał.
One window, window, window.
Jakie auto? B M W cztery sześć.
Ops in windows.
Talon, Butterfly, no nie wiem.
Butterfly są brzydkie, jak dla mnie.
Uh, probably jungle, probably jungle or
Jungle, kurwa.
No, co dla ciebie brzydkie?
Butterfly.
A. No.
Nie podobają mi się jakoś te kosy, takie za, za bardzo.
jungle, jungle, jungle.
Nie mam drugiej kosy, mówiłem, że dostałem dwie i sobie połączyłem w jedną.
Short, short. Last was jungle. Yep, with up.
Jangol.
Czemu chodzimy ciągle to A?
They're pushing mid.
Coś jeszcze?
Flashing A.
To nie jest obraza w twoją stronę, tylko to nie są twoje normalne rangi, a mimo wszystko tak są gorsi od ciebie.
A i tak kurwa na większość meczu jestem wyznacznikiem w sumie takiej słabej gry, czyjejś powiedzmy.
Tu ramp. Właśnie nie jest lipa.
Ej bo...
Under.
I have bomb, I have bomb.
B będzie raczej.
Raczej tak, no. No i co ty Mateusz gadasz za głupoty?
Bomb second mid.
No to już stary jesteś.
O. Coś ty zrobił, chłopie. Rzucił mi smoka. Kiedy dał mi danego pika.
S A raczej.
No raczej tak.
Maybe A.
Mhm.
Banana clear.
One low H P.
Bo jedenaście H P mi zostawił. Rampa. Nieważne.
And dajcie coś, kurwa. O, boiler. Kur...
<laughs> To żeś dostał, wariacie.
Where's bomb?
Here.
I see it now.
Nie widzisz?
Last, last two H P.
Łukasz leci na milionie F P S-ów. Flesik Łukasz, dostajesz na twarz. Patrz, je, <laughs> daba zajebałeś.
Się nie potrafię obrócić flasha, ty.
Kurwa na my... No. Dziękuję.
A nie mogę nic zabić.
A! Ue, <laughs> wystraszyłem się.
Dobrze jest?
One more city.
No to tak. Nie, to Fortuna gada w grze i na Discordzie naraz, dlatego go słychać podwójnie. Nie, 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 to nie, nie o to chodzi.
To zmutuj, zmutuj grze.
No kurwa! Kto tego Heavena patrzy?
<laughs> Nikt.
Ja. <laughs>
Kurwa nie.
Tylko nie widziałem go jeszcze z mojego pupowu, dlatego że on tam mógł na głęboko.
A W P masz na sajdzie. Siatka, siatka, siatka.
Leży siatka. Ale zawsze mnie to dziwi. Co to za pytanie? Skąd kosa? No. Co to za różnica? Skin Changera mam, o.
Ej, widziałeś siatkę jeszcze. Siatka, uważaj. Przeszedł.
I codziennie będą odcinki z dwóch nowych gier. Na YouTubeku też będą streamy z innych gierek.
No co ten robi?
Na TikToku nie będę streamował raczej innych gier, bo na TikToku to się nie przebija, ale na YouTubie bardziej mi zależy. Na midzie mi wychodził się, jak się przestałem patrzeć.
Nie no, side last chyba, albo nie tu. Flashuję ci, Luki.
Weź, kurwa. No trzech tu jest. Trzech w mainie. Three mid.
Ale przymierzam się do wymiany w końcu tego auta. Marzy mi się E sześćdziesiąt.
Main, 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 main.
Ej, na buście jest. Dwóch mid.
Ale wydaje mi się, że to raczej, raczej świece będą.
Dwóch mid, Niko.
Non stop, non stop, co chwilę, co chwilę, znaczy... Hello?